Cześć!
Cześć, tu AktywniKreatywni. Dzisiaj jesteśmy we Wrocławiu w firmie, która zajmuje się floatingiem. A co to znaczy?
I czym jest komora deprywacyjna? Zaraz się dowiecie.
Nie mylić z deprawacyjną. Takich komór nie będziemy odwiedzać, będziemy odwiedzać tylko komorę deprywacyjną. Super ciekawy temat.
Zapraszamy Was do środka.
Zapraszamy. AktywniKreatywni. Na razie, hej. Dzień dobry, cześć. Cześć. Witamy serdecznie. Jesteśmy we wrocławskiej firmie o tajemniczo brzmiącej nazwie Float, której właścicielami są Kasia i Tomek. Opowiedzą nam trochę
Witamy.
Cześć, witamy Was wszystkich.
o tym tajemniczym temacie, który dotyczy czegoś takiego, co się zwie komorą deprywacyjną. Pierwsze podstawowe pytanie, słuchajcie, co oznacza termin float?
No właśnie. Floating to, float to swobodne unoszenie się, czyli unoszenie się.
Mhm.
W tym przypadku unoszenie się na, w solance, czyli unoszenie się na wodzie.
Mhm. Unoszenie się na wodzie.
Wynikające z, z zasolenia wody. Solą Epsom.
Czym jest owa sól Epsom?
Katarzyna?
Sól Epsom to jest związek siarczanu magnezu.
Mhm.
Występuje też pod nazwą gorzka sól angielska. Ona już tak praktycznie sto lat temu była używana do pielęgnacji, więc ona jest absolutnie bezpieczna dla nas.
A to nie jest ten środek, który się używa też na tym?
Na przeczyszczenie, tak.
Tak, oczywiście, tak, tak. Tylko oczywiście trzeba wiedzieć, jakie, jakie dawki, tak?
Znaczy, w ogóle w farmacji jest używany.
Czyli nie pijemy tam jak
Nie pijemy.
Nie, <laughs> tych, tych dawek w ogóle nie pijemy.
Nie pijemy.
Nie, nie popijać w trakcie floatowania.
Tak, także to jest akurat, jeśli chodzi o sól Epsom, to ona ma bardzo szerokie działanie w ogóle na nasz organizm, więc bardzo dobrze jest sobie też to wygooglować, poczytać. Tu oczywiście jak klienci do nas przychodzą, to dostają też takie informacje, także wiedzą, co się dzieje.
Właśnie, yy, przybliżmy naszym widzom yy, informację, jak, jak to wygląda, w czym to się dzieje, co to jest jakaś komora, to się gdzieś wchodzi, to się w czymś zanurza.
W naszym ośrodku, bo tak nazywamy, nasze miejsce nazywamy ośrodkiem floatingowym, mamy dla klientów, oferujemy floatowanie w kapsule floatingowej i w komorze floatingowej.
Mhm.
Kabina i
Kapsuła.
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 Różnice, floatowanie w kabinie i w kapsule, efekt floatingu jest taki sam. To są urządzenia izolujące nas od, od bodźców.
Mhm.
Chodzi o to, że floating, nazwa floatingu, co się za nią kryje? Za nią się kryje takie rozszerzenie, jakim jest ograniczenie bodźców środowiskowych. Czyli jest to miejsce, w którym floatując, czyli unosząc się na wodzie, mamy do minimum ograniczone bodźce, czyli nikt do nas nie zadzwoni, ponieważ musimy mieć wyłączony telefon, nik, nikogo nie usłyszymy.
Mhm.
Woda, czyli Roztwór soli z wodą, na, w której leżymy, ma temperaturę trzydziestu pięciu i pięć stopni. Wynika to z tego, że jest to przybliżona temperatura naszego ciała.
Na zewnątrz.
I unosząc się, leżąc w tym, leżąc w tym, w tej, w tym roztworze, nasz organizm, nasz mózg nie czuje różnicy między wodą a, a ciałem.
Aha, czyli generalnie jest milutko, komfortowo, jeśli chodzi o temperaturę, tak, i y, odcinają nam się wszelkie zmysły y, sensoryczne, mamy ciszę, spokój i pełne odprężenie, tak?
Cieplutko, tak.
Czytałem artykuł kiedyś, że umysł ludzki właśnie pozbawiony wszelkich bodźców zaczyna wariować.
Hmm.
Jak to wygląda z waszej perspektywy?
Zupełnie nie. Twórca jakby floatingu jako takiego, którego dzisiaj możemy zobaczyć, zaczynał w latach pięćdziesiątych, ale badania nad deprywacją były, były przeprowadzane w latach siedemdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i w podręcznikach nawet psychologicznych, które były wydawane w tamtym okresie, znajdują się takie informacje, które są zupełnie nieaktualne i, i często one są powiązywane z floatingiem i ym, klienci nasi, czytając różne informacje, z, z, boją się, że w jednym miejscu wyczytali, że można, można y, zbyt długotrwałe przebywanie, y, można mieć halucynacje nawet, jest jakby, są, są to zupełne mity.
Okay. Tak. No można mieć wizje jakieś charakterystyczne, tak, tak, tak.
Nie, bardzo, powiem, powiem, że bardzo duży jest chaos.
Czyli mamy trochę taki chaos informacyjny dotyczący tego tematu. Mhm, mhm.
Kilku naukowców w latach siedemdziesiątych przez piętnaście lat oni próbowali ten chaos troszeczkę poukładać i usystematyzować. Dlatego, że, te, że czyli pierwsze badania w ogóle nie dotyczyły samego floatingu, ale dotyczyły właśnie, były przeprowadzane w taki sposób, że studenci byli zamykani w, w, w pomieszczeniach, czyli samo badanie było zaprojektowane w taki sposób, że ludzie byli bardzo zestresowani.
Mhm.
Nawet, nawet ty, Krzysiu, Krzysztof, y, y, przeczytałeś gdzieś, że można mieć halucynacje, jeżeli zbyt długo przebywamy w takich...
Tak, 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 tak. A zdarzyło wam się, że ktoś wyszedł od razu i nie chciał skorzystać?
Nie chciał skorzystać?
Na zasadzie takiej, że, że lęk był, nie wiem, za duży, tak bo ja...
Przestraszył się tego odosobnienia, czy?
Że właśnie to fajny temat poruszyłeś.
Mm.
Czyli tej dezinformacji i w ogóle mitów powiązanych z sobą narosło dużo, dlatego że nie ma takiej linii oddzielającej te badania.
Mhm. Narosło tego trochę, prawda?
Właśnie nawet w podręcznikach psychologicznych lat siedemdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych były takie informacje i one są w, w obiegu.
No ja to czytałem w piśmie branżowym tak naprawdę, tak?
I problem polega na tym, że ktoś przygotowując, a ja czytałem wiele różnych artykułów i, i
I...
I oni niestety korzystają z tamtych informacji.
tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent artykułów jest źle napisanych.
Okej.
Naprawdę dziewięćdziesiąt procent artykułów jest błędne, znaczy źle powiązuje, nie zauważa tego momentu, bo takie nazwiska Hebb i psycholog robił badania z, z, ze swoimi, znaczy to, to się nie musi nagrywać, nie?
Mhm. Błędne informacje.
Mhm.
To się nagrywa, ale to może to, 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 to spokojnie.
To znaczy, nie, nie, chodzi o to, że jakby wyjściowa do tych badań była taka, że sprawdzali, jak mózg działa. Czyli on brał tych studentów i oni byli bardzo zestresowani, ponieważ musieli leżeć w pomieszczeniu, nie ruszać się, na, na ich ręce na przykład były zakładane rękawice, żeby ograniczyć na przykład czucie, tak? Czyli były zakładane
Mhm.
Okej.
rękawice. Same badanie było skonstruowane w ten sposób, że każdy badający był zestresowany. I, te I teraz w pomieszczeniu, gdzie na przykład jest cisza, musieli wytrzymać jak najdłuższą ilość czasu.
Godzin, tak.
Więc na przykład po kilku godzinach to w byciu w takim napięciu i stresie, to jakie można mieć wnioski?
No to musiało mieć wpływ, tak.
Dokładnie. I naukowcy w latach siedemdziesiątych, którzy zaczęli przyglądać się, bo w latach pięćdziesiątych Lilly zaczął przeprowadzać swoje badania nad mózgiem, jakby zmienił całkowicie poszukiwania swoje, ponieważ pierwsze kapsuły były, polegały na tym, że ich badani byli pionowo wkładani do wody,
Mhm.
Mhm.
na głowę była wkładana but, butla tlenowa, bo ich interesowało, więc nie było tam mowy o żadnym relaksie.
Tak.
No tak.
Bo i teraz, jeżeli my poczytamy sobie o tych badaniach, jakby o tych, to, to jest taka droga do floatingu.
Okej.
Tak można nazwać, tak, dokładnie.
I później ten Lilly, później ten Lilly dochodzi do tego, że ułożenie nie w pionie, tylko w poziomie, tak? Bo nawet nałożenie coś na głowę i włożenie nas do wody, co powoduje spięcie
No tak. No.
No tak, mięśni.
mięśni, w ogóle strach, więc tutaj w ogóle nie ma. I teraz ludzie sobie czytają o tym, że badani byli bardzo spięci, zestresowani, że dostawali halucynacji. One mogły wynikać, chociaż halucynacje trzeba też popatrzeć na, na ten termin halucynacja. To też się nie zgadza. Bo czym są, my czasami posługujemy się różnymi terminami, które są zupełnie nieadekwatne do, do tego, on, my
Mhm.
Do tych stanów.
czerpiemy z psychologii, tak?
Mhm.
Tak.
I, i przekładamy je na, na, na taki nasz grunt i okazuje się...
Znaczy, no wiecie, pewnie parę osób chętnie by przyszło, jeżeli by to się wiązało z jakimiś fajnymi halucynacjami.
I właśnie, i
A
<laughs>
właśnie niektórzy przychodzą po to.
niektórzy przychodzą po to.
I, mów, i mają fajne...
Aha, czyli są takie przypadki.
Oczywiście, bardzo często, ponieważ w osiemdziesiątych latach powstał film zatytułowany Odmienne stany świadomości.
Mhm.
To jest bardzo ciekawy film w ogóle, tylko że ten film troszeczkę, y, troszeczkę nastraja nas negatywnie.
Mhm.
Dlatego, że możemy się troszeczkę wystraszyć. On pokazuje, y, przedstawia głównego bohatera jako szalonego naukowca. I że flow...
Szalon, szaleni naukowcy. <laughs>
No więc y, i odmienne stany świadomości.
Mhm.
Kapsuły, kapsuła i sam floating nie powstał po to, żeby doświadczać odmiennych stanów świadomości, jak niektórzy, którym się może to wydawać. Absolutnie nie. Floating jest pomocny w, po pierwsze w rozluźnieniu mięśni, Po drugie, w odpoczynku staw, yy, ścięgien, stawów, w, w relaksie, w odpoczynku. On wspomaga.
Jakby nie ma żadnych obciążeń w trakcie sesji.
Mm.
Dokładnie, unosząc się, jakby, jakby odgranicząc, odgraniczając wszystkie informacje yy, yy, właśnie takie yy, lękowe, tym, że jestem zamknięty, że coś się może wydarzyć, to musimy najpierw zwrócić nasz, nasz wzrok na, na te takie namacalne rzeczy.
Mhm.
Namacalną rzeczą jest co? Że kiedy się unosimy, nasz mózg, lewa i prawa półkula w jakiś sposób reaguje. W jaki sposób? Po pierwsze, lewa półkula, która jest odpowiedzialna za to, że czujemy swój ciężar ciała, nagle nie dostaje mnóstwa informacji i, i ona, jej aktywność po prostu się wycofuje, tak? Ale aktywność prawej półkuli zaczyna, zaczyna, zaczyna się wyrównywać z lewą i, i dochodzi do tego, że mamy swobodne przetwarzanie myśli, że mamy swobodnie możemy sobie zacząć się rozluźniać, pooddychać, możemy sobie, tak?
Dominować.
Czyli najpierw...
A czy zdarzały się jakieś przypadki, że ktoś wcześniej chciał opuścić taką kapsułę przed zakończeniem sesji?
Tak, zdarzało się.
Mhm.
Jeden z powodów to jest taki, że floatując, unosząc się, leżymy w siarczanie magnezu i dostajemy taki, taki feedback, informację zwrotną, gdzie znajdują się nasze napięcia.
Mhm.
I najczęściej one są w tych miejscach, w karku.
Mhm.
I okazywało się, że niektórzy mieli tak, tak duże napięcie karku, że po prostu trochę ich to bolało i byli zaskoczeni tą. Przyszli się zrelaksować, a tu się okazuje, że
Mhm.
Mhm.
wow, ale mnie, ale mnie zaczyna boleć, jest nieprzyjemnie.
Mhm.
I problem polega na tym, że trochę nie doczekali, bo byli klienci, którzy wyczekali to, tak, ten, ten czas.
Mhm. To trzeba przeczekać ten moment.
Jest taki przełom, tak, jest, jest, absolutnie jest taki przełom, jak się floatuje i zazwyczaj jak o tym też opowiadam, to osoby później wychodzą zadowolone, bo dokładnie widzą te wszystkie etapy,
Mhm. Mhm.
Mhm.
które się przechodzi. I często osoby, które są bardzo aktywne, bardzo pobudzone w życiu, ciągle czymś nakręcone, tak poziom hormonów stresu wysoki, więc też potrafią na przykład tam dziesięć pięć minut wcześniej skończyć floating, bo czują, że już, już właśnie jest, jest ten moment, tak?
Zajęte. Mhm. Mhm.
Ale zawsze zachęcam do następnego, następnego floatingu i okazuje się, że te, te sesje już są, się przedłużają. Więc to jest tylko kwestia też wyczekania tego, bo jednak w czasie floatowania badania też pokazały, że nasze hormony stresu, kortyzol, adrenalina się obniżają.
Czyli to też nie jest tak, że jedna sesja i wystarczy, tylko warto to w miarę
Mm.
Tak.
Tak, oczywiście.
terminowo powtarzać, żeby był odpowiedni efekt dla naszego organizmu, prawda?
Powiem, powiem, powiem nawet yy, ustami naszych klientów, bo to jest naj, najfajniejsze. My prowadząc floating, jakby sami, oprócz tego, że, że czytaliśmy, że wiedzieliśmy, yy, yy, sami doświadczaliśmy yy, nowych informacji od kogo? Od naszych klientów. I klienci nawet mówią, nawet w naszych komentarzach są takie świetne komentarze, które mówią, że kiedy coś się zaczyna czuć w, w życiu nie tak, kiedy po prostu już czuję, że się wszystko we mnie nazbierało, idę na floating.
Mhm.
Ponieważ ludzie, którzy już kilka razy sfloatowali, floatowali, zaczynają we floatingu widzieć pewne narzędzie, narzędzie, które, które floatując pomoże im rozluźnić mięśnie, rozluźnić głowę.
Okej.
I też, hmm. czyli floating, w ogóle o floatingu się mówi jako o terapii.
Nasz pierwszy wywiad w firmie Floating we Wrocławiu dobiegł końca.
Miejmy nadzieję, że nie ostatni.
Nie, na pewno nie ostatni, bo jest tyle informacji, a my jeszcze mamy tyle pytań, że na pewno jeszcze nie, nie, nie raz się tutaj pojawimy. No i zapraszamy Was na naszą stronę AktywniKreatywni, zapraszamy Was na nasz kanał YouTube'owy, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie nas, no bo w końcu dla kogo to robimy?
A my zapraszamy.
Dla Was, nie? I zapraszamy Was do firmy Floating, żeby się odstresować, zregenerować i po prostu poczuć się świetnie. Trzymajcie się.
Kasia i Tomasz zapraszają.
Float Wrocław, zapraszamy.
Zapraszamy, trzymajcie się, hej!
Cześć.